Dzień dobry Państwu, ja jestem Paweł Malinowski, a to są najnowsze wiadomości ze świata. Czy grozi nam niebezpieczeństwo? Dinozaury powróciły na ziemię! Archeolodzy odkryli dwa nowe gatunki dinozaurów. Saszetkus niespodziankus oraz Dizonaurus skamienius. To jest właśnie Saszetkus dinosaurus. A oto Dinosaurus skamienius. Zobaczcie, dinozaury wykopaliska. Jeśli lubicie dinozaury i się ich nie boicie, zostawcie dużo łapek w górę, bo inaczej przegryzą wam kabel od internetu, a tego byśmy nie chcieli. Oj, nie, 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 nie. Każda nowa osoba zostawia subskrypcję tu lub tu lub tu lub tu, a ja zabieram się za saszetkusy, dinozaurusy i dinozaurusy z kamienialusy. Najpierw zabiorę się za te piękniusie, saszetusie, to znaczy groźne saszetki z dinozaurami, a później wjadą dinozaury wykopaliska. A na dzisiejszym odcinku bawimy się w nazywanie dinozaurów po swojemu. Nie będę sprawdzał ich nazw, tylko będę wymyślał swoje. Jeśli chodzi o te saszetki, to na pierwszy rzut oka widzę, że zostałem oszukany. Spójrzcie sobie na tą saszetkę. Jaka fajna i grubiutka taka, ojo. A zobaczcie na tą. Płaska jest, chyba tutaj nic nie ma. Czy prehistoryczne stwory mnie oszukały? Nie, Paweł, prehistoryczne stwory nigdy nie kłamią. Oszukał cię Paweł Malinowski. Wiedziałem, wiedziałem, że Paweł Malinowski to krętacz. No ale nic, zaczniemy sobie może od takiej większej, takiej grubusiej saszetki, bo w tamtej to podejrzewam, że będzie tylko ulotka. Cóż my tutaj mamy? O, widzę tam jakiegoś... Ten dinozaur wygląda mi na dinozaura kapelusznika albo grzyba, bo ma taki hełm, takie łuski, które przypominają mi
Grzyba albo kapelusz.
Z ulotką zapoznamy się na końcu, bo nie chcę psuć sobie i wam zabawy, bo wtedy byśmy poznali prawdziwe imiona tych dinozaurów. A myśleliście sobie, jakby to było, gdyby dinozaury żyły w tych czasach i po prostu były zwierzątkami domowymi, tak jak pies albo kot? To byłoby coś wyprowadzać takiego T-Rexa na spacer, a to... Ja nie mogę. On ma ogon, którym macha nam i wygląda mi na pancernika. Jest takie zwierzę pancernik i ten dinozaur, albo na szyszkę, ej, on wygląda na szyszkę, zobaczcie. Jak taka zgniła szyszka. Dinozaur ma minę, jakby chciał powiedzieć: nie nabijaj się ze mnie, bo dostaniesz strzała z ogona. A masz, a masz, a masz strzała z ogona. Wziąłem sobie nożyczki do pomocy, bo ta folia jest jakaś kosmiczna po prostu. Nie da rady tego rękoma nie. Zaraz mnie rozsadzi. Znowu dinozaur grzybiarz, znany również jako kapelusz. O nie! Skręciłem mu kark, biedny kapeluszniku! Nie chciałem ci nic złego zrobić. To był tylko wypadek podczas nagrywania filmu. No, takie rzeczy się zdarzają. Wszyscy teraz znicz w komentarzach dla dinozaura grzybiarza kapelusznika.
No wykrakałem, wykrakałem. Chciałem powiedzieć, że fajnie byłoby, jakby nie trafiła się żadna powtórka, a tutaj już powtóreczka. Nie. Panie Szyszko, dlaczego ty tutaj znowu jesteś? Jak w każdej saszetce będą powtórki, to chyba ja sam się zamienię w dinozaura. A może każda z powtórek powinna trafić do dinozaurzego szpitala a la Fortnite. Co wy na to? Jakieś modyfikacje tutaj. Gili, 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 gili po brzuszku dinozaura. Nie łaskocz mnie, Pawle. Nie lubię tego. O, przepraszam, przepraszam. Przerwa na reklamę. Jeśli pod tym filmem będzie 15 tysięcy łapek w górę, to otworzę ten wielki zestaw wykopaliska, który Agnieszka kupiła mi na ślepo. Nie wiem, czy pamiętacie ten film. O, tutaj mają być chyba aż 3 szkielety dinozaurze. To będzie dopiero coś. Bo dzisiaj otworzymy sobie tylko taką podróbę, tragiczne dinozaury wykopaliska. O fuj, jaki żal, to będzie totalny chinol, po prostu. Odkryj szczątki tyranozaura. Ej, a może jednak będzie fajne? No nie, ten wielki zestaw upadając zrobił mi dziurę w ścianie. Aaaa, dinozaurze, dlaczego mi to robisz? Wiem, co zrobić, aby nie było powtórki. Otworzę tą najcieńszą saszetkę. Zobaczcie, no kurczę, jak tutaj będzie tylko ulotka, to naprawdę się zdinozaurze. To znaczy zdenerwuję, chciałem powiedzieć. Ja tylko ulotka, wiedziałem. Nie, żartuję, jest też płaski. Orzeł to jest chyba, orzeł bielik. Ja nie mogę, trafił mi się orzełek. Orły chyba nie mają takich wielkich skrzydeł i takiego kaczego dzioba. To musi być gołąb. Tak, to jest gołąb. No jak ja mogłem nie rozpoznać gołębia? Przecież codziennie karmię je chlebem w parku. A ciekawe, ile osób oglądało poprzedni odcinek o dinozaurach. To było chyba jakieś 4 miesiące temu. Ja nie mogę! Chyba powiem jego prawdziwą nazwę, ponieważ jest to mój ulubiony dinozaur, a nazywa się on Tarzanus Rexus. Zobaczcie, jak mu się gęba tutaj uśmiecha do nas. On was pozdrawia.
Tak! Pozdrawiam was!
Ale czemu tak się drzesz, dinozaurze? Dobra, zamknij tą japę już. O, od razu lepiej, jak nic nie mówi, prawda? Spójrzcie, jakie ma muskuły tutaj. Jaki ma ogon taki dosyć fajny. A stopa chyba rozmiar 46.
49!
Cicho, mówiłem przecież. Pamiętajcie, aby napisać, który z dinozaurów podoba wam się najbardziej. No, myślałem, że szyszka jest najfajniejszy, ale teraz głosuję na tego właśnie. Cicho, dinozaur.
Tata? Co ty tutaj robisz?
No właśnie, jak nie przestaniesz drzeć tej paszczy, to skończysz jako szczątki tyranozaura.
Nie, nie, proszę, nie!
No to już bądź cicho.
Okej. Zostaw subskrypcję, albo zjem ci smartfona.
Cicho. Nawet nie wiem, ile mam tych saszetek. Czy 9, czy 10, czy 50, czy 500. Jaki banan! To jest dinozaur bananowo-szyjny. Spójrzcie, jaka chiquita, po prostu jaki ogromny. Albo to nie, ej, patrzcie, jak mu się gibie. To jest dinozaur wąż. I to dwugłowy wąż. Ciekawe, czy dosięgnie ogona. O, dosięgnął ogona, tak jak psy same ganiają swój ogon, to ten dinozaur też swój ogon gania w kółko. To jest jego ulubiona zabawa. To jest trochę głupi dinozaur. Zgadzacie się ze mną, że on wygląda trochę jak żyrafa? Ale taka szara żyrafa, jakby, nie wiem, pobrudzona trochę. I chyba jest trochę chory, tak coś mi się wydaje, taki trochę krzywy. Ale jeśli nie zgadzasz się z moją nazwą, to zaproponuj swoją w komentarzu. Zostały 3 saszetki i zabieramy się za szczątki tyranozaura, ale najpierw otwórzmy te saszetki. Może teraz rękoma, może to mi przyniesie szczęście. Czuję ogromny przypływ szczęścia. I tak, nie myliłem się, to dinozaur kwiatek. Jaki piękny, na pewno spodoba się każdej dziewczynce, zobaczcie, to jest dinozaur różyczka albo nie wiem, tulipan. No, innego pomysłu tutaj nie mam na niego, jak dinozaur kwiatek. Czy on ma płuca koło głowy? Coś tutaj nie halo jest z tym dinozaurem. Jakieś chyba oszukane mi dali, sprzedali, ale to dlatego, że były na promocji po 3 złote te saszetki. A może to jest dinozaur karateka? I cios ogona! Cios pstryczka! Nie jest najgorzej, nie jest najgorzej, jak na tyle saszetek, tylko dwie powtórki i odpukać, mam nadzieję, że już nie będzie żadnej kolejnej. Kto to jest? Ej, nie mam, naprawdę nie mam pomysłu dla niego. On wygląda trochę jak dinozaur rzeka, bo ma takie niebieskie tutaj. Wygląda trochę też jakby, nie wiem, miał połamane ręce, bo ma takie... Albo jak syrenka, H2O wystarczy kropla. No zobaczcie, to jest chyba dinozaurza syrenka, naprawdę, bo ma tutaj niebieskie woda, ma taką pozycję jak pływacy, tylko nie ma takiego ogona jak syrenki, ale wiecie co, syrenka Smoky Eye na pewno mu pożyczy swój ogon.
Nikomu nie pożyczę swojego ogona.
Straszne chamstwo, ja chciałem ogon. I ostatnia saszetka, pamiętajcie, aby napisać, który wam się najbardziej podobał. I tutaj również bez powtórki, bardzo się cieszę, jest to nosorożec albo jednorożec, czyli jednak jednorożce istniały i były dinozaurami. No, mówiłem, że to jednorożec, ale hasa. O, a jak mu się podniesie tę głowę, to wygląda jak kangur, nie uważacie? Brakuje mu tylko torby i małego kangurzątka, żeby sobie hopsał, hopsał. Zobaczymy, jakie ciekawe informacje kryją się w ulotce. Czy udało mi się zebrać wszystkie? Jest ich 14. Udało mi się zebrać jakieś Raz, dwa, trzy, cztery. Nie pamiętam ile, ale chciałbym o to zdobyć kiedyś. Taki szkieletor świecący chyba w ciemności. To jest moje marzenie, najskrytsze moje marzenie. I ten nawet fajnie wygląda jak taka żaba, taka ropucha wstrętna. A tak to wszystkie najfajniejsze zdobyłem. Nawet tego, bo to jest chyba jakiś rzadki, bo jest tutaj niżej, a nie tutaj z tą bandą. Świetna ulotka, naprawdę. To już najwyższa pora na dinozaury wykopaliska. Ubrałem stare, zniszczone rękawice i przyniosłem przyjaciela. <laughs> Dinozaurze, zaraz będziesz odkopany. No co jest? Gdzie są szczątki tyranozaura? Nigdzie ich nie ma! Chyba mnie oszukali. Oj tam, oj tam, zapomniałem otworzyć się, czepiacie szczegółów. Tak bym też pewnie wydobył wszystkie kości tyranozaura, dinozaura. I najpierw instrukcja. O tak, potrzeba instrukcji. Nie wiadomo co robić, jak się ma dłuto i gipsowy blok. 4 kroki do odkrycia? W Treasure X było aż 7. Tutaj jest dłuto oraz pędzelek, ale to są przyrządy dla, no wiecie, dla leszczy. Prawdziwi kozacy używają <laughs> młoteczka koleżkę. O nie, zobaczcie, od tego naparzania młotem już jest tutaj jedna szczelina. Wydaje mi się, że znalazłem protipa, aby nie zrobić dużo bałaganu. Po prostu będę to wykopaliskowywał właśnie przez tą folię bąbelkową, która na pewno amortyzuje moje uderzenia. Chodźcie kości dinozaura, chodźcie do mnie. Jeszcze chciałbym nagrać tą głowę dinozaura, którą mogliście widzieć na filmie, gdzie z Agnieszką sobie robimy zakupy za 250 zł. Tyle uderzeń i tak słabo popękało? Nie no, chyba potrzebuję pomocy. Dinozaura, który drze japę cały czas. Najwyższa pora wyciągnąć to paskudztwo tutaj na stół. To jest jeszcze w folii jednej, dlatego to się tak trzymało. A tutaj już nie ma nic praktycznie, wszystko jest rozdziabdziane przeze mnie. Nie no, nie chcę, żeby mi tutaj pobrudziło cały stół. Fuj, jak to fuj, poleciało mi. Poleciało, o, szkielet. Mamy pierwszą część szkieleta. Mi to przypomina żebra człowieka, a nie dinozaura. Więc może tutaj jakaś wadliwa zabawka mi się trafi. Dobra, jak mi się już rozbebrało, to wyciągnę całe. Tutaj mamy łapki. Makarena. Ho! Muszę być bardzo ostrożny, bo ten dinozaur jest w kolorze tych kamieni. W ogóle to się mniej pyli, albo tak samo jak Treasure X, bo to wszystko jest to samo, to jest taki gips, ale w Treasure X są smoki, a tutaj są dinozaury. To jest chyba jego szczęka. Jakie ładne uzębienie tutaj, chyba już ósemka się wyżyna. O, tu jaka wielka część, patrzcie na to, co to będzie? To będzie ogon albo kręgosłup. To będzie kręgosłup. Ej, to chyba serio jest kręgosłup dinozaura. Tak, to jest kręgosłup dinozaura. Ja chciałem tutaj beczkę sobie robić, a to naprawdę jest kręgosłup. No w końcu dinozaury też miały kręgosłup. Na pewno nie kręgosłup moralny. Tutaj, ja nie wiem, trzeci ogon.
Ile on ma tych ogonów tutaj? Albo drugi kręgosłup. Nie wiem, może to jest jakiś unikalny. Widzicie, czemu zmieniłem rękawiczki? Bo moje już wyglądają paskudnie. Czy to jest fidget spinner? Chyba nie, chyba mnie trochę poniosło. No dawaj, skałko, co tu jeszcze ukrywasz oprócz bałaganu, który nie wiem kto posprząta. Zapraszam widzowie serdecznie do mnie. I tutaj jeszcze jedno, fidget spinner taki. Kto chce fidget spinner jeden? I ostatni chyba element, trzeci kręgosłup. No niesamowite, ile te dinozaury miały kręgosłupów. Tutaj jest mój dinozaur. Zaraz go sobie złożymy, tylko zajrzę do instrukcji. Oczywiście, ja już chciałem sprzątać tą kupę gruzu, a tutaj była jeszcze czaszka z pięknym uzębieniem, jak mówiłem. I patrzcie jeszcze, co bym przegapił. Znowu czaszka? Co on ma? Trzy czaszki? Trzy kręgosłupy? Co jest grane tutaj? Chyba ten sklep naprawdę sprzedaje podróbki podróbek. A, jeszcze jedne żebra tutaj były zakopane i bym miał samego dinozaura. Tak to miał dinozaura i człowieka, a nie no, w sumie dinozaury też miały żebra. La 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 la, tak se śpiewam, jak sprzątam. Kości zostały rzucone, ale zanim je rzuciłem, to je umyłem. Ej, one w ogóle świecą w ciemności, zaraz się tego dowiemy. A teraz zabieram się za składanie tego szkieletu. Nie uwierzycie, ale w ulotce nie ma instrukcji, jak złożyć ten szkielet, więc muszę posługiwać się moją wyobraźnią tylko i pamięcią. Czuję, że jestem na dobrej drodze, aczkolwiek teraz to przypomina raczej potwora z Loch Ness niż tyranozaura Rexa. Albo jakąś prymitywną łyżkę do zupy. Już nie potwór z Loch Ness, a jakaś dziwna dżdżownica. Spójrzcie, to może służyć jako pierścionek. Dziewczyny również możecie kupować właśnie zabawki z dinozaurami, bo to mogą być wasze pierścionki. Jaki pierścień! Gdzie kupiłaś ten pierścionek? A, wykopałam w archeologicznym stanowisku. Chciałem mu nogę bezpośrednio do kręgosłupa przymocować i mówię, czemu to nie działa, czemu to nie działa? A tutaj trzeba o taką kość, nie wiem, biodrową albo dinozaurową. Zaczynam mieć pewne podejrzenia, że to nie jest prawdziwy szkielet dinozaura. No spójrzcie na te łapki z przodu. Przecież dinozaury nie chciały się przytulać, tylko chciały zjadać wszystko, co stanęło im na drodze. Ale on nie ma jeszcze czym zjadać wszystko, co stanie mu na drodze, bo jeszcze nie zamontowałem mu głowy. Mój dinozaur już gotowy, nawet potrafi ruszać szczęką, nawet łeb wygiąć jak sowa potrafi, więc daję tutaj mocne 10 na 10. A tak na poważnie to ten szkielet jest tragiczny. Co chwilę mu odpada noga, pewnie nawet nie potrafi stać, a wtedy to on pójdzie do dinozaurzego szpitala Fortnite. I co? Ojej, ja. Stój! Może trzeba go lekko nagiąć, tak jak zasady czasami trzeba lekko nagiąć. O! Potrafi jednak stać, ale tylko wtedy, kiedy zostawisz łapkę w górę i subskrypcję. Bo jak tego nie zrobisz, to on wtedy... O, widzicie, i mu odpadł ogon. I co zrobiliście? No co zrobiliście? Tutaj masz najnowszy film, tutaj masz poprzedni film, a tutaj możesz zostawić suba, aby ten dinozaur się złożył cały do kupy. Oj, oj, oj.